Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia trzynastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po tysiąc trzysta siedemdziesiąt trzy Rozporządzenie Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi punkt pierwszy z dnia siódmego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zmieniające rozporządzenie w sprawie szczegółowych warunków i trybu przyznawania oraz wypłaty pomocy finansowej na operacje typu rozwój przedsiębiorczości myślnik rozwój usług związanych z rolnictwem i leśnictwem w ramach poddziałania wsparcie inwestycji w tworzenie i rozwój działalności pozarolniczej objętego Programem Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata myślnik na podstawie artykułu czterdzieści pięć ustawy jeden punkt jeden ustawy z dnia dwudziestego lutego dwa tysiące piętnastego roku o wspieraniu rozwoju obszarów wiejskich z udziałem środków Europejskiego Funduszu Rolnego na rzecz Rozwoju Obszarów Wiejskich w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata myślnik Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pozycja punkt ósmy zarządza się, co następuje. Paragraf punkt pierwszy w rozporządzeniu Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi z dnia dwudziestego trzeciego października dwa tysiące piętnastego roku w sprawie szczegółowych warunków i trybu przyznawania oraz wypłaty pomocy finansowej na operacje typu rozwój przedsiębiorczości myślnik rozwój usług związanych z rolnictwem i leśnictwem w ramach poddziałania wsparcie inwestycji w tworzenie i rozwój działalności pozarolniczej objętego Programem Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata myślnik Dziennik Ustaw pozycja spójrz s punkt drugi po paragraf dodaje się paragraf w brzmieniu. Paragraf punkt pierwszy. Jeżeli beneficjent nie złoży wniosku o płatność końcową w terminie określonym w paragraf pięć ustawy dwa punktu ustawy cztery punktu jeden lit albo paragraf punktu agencja wzywa tego beneficjenta w formie pisemnej do złożenia tego wniosku w terminie czternastu dni od dnia doręczenia wezwania, o ile umowa nie została rozwiązana. Punkt drugi. Jeżeli beneficjent złożył wniosek o płatność końcową w terminie czternastu dni od dnia doręczenia wezwania, o którym mowa w ustawie, albo przed dniem doręczenia tego wezwania, uznaje się, że ten wniosek został złożony w terminie. Punkt trzeci. Jeżeli beneficjent mimo wezwania, o którym mowa w paragraf dwadzieścia sześć ustawy, nie usunął braków w wyznaczonym terminie, agencja rozpatruje wniosek o płatność końcową, o którym mowa w ustawie, w zakresie, w jakim został wypełniony oraz na podstawie dołączonych i poprawnie sporządzonych dokumentów. Punkt czwarty. Do rozpatrywania wniosku o płatność końcową, o którym mowa w ustawie, nie stosuje się przepisów paragraf, paragraf, paragraf dwadzieścia sześć ustawy trzy i cztery oraz paragraf dwadzieścia siedem ustawy punkt drugi. Paragraf punkt drugi punkt pierwszy w przypadku, gdy beneficjent złożył wniosek o płatność końcową w ramach operacji typu rozwój przedsiębiorczości myślnik rozwój usług związanych z rolnictwem i leśnictwem w ramach poddziałania wsparcie inwestycji w tworzenie i rozwój działalności pozarolniczej objętego Programem Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata myślnik po upływie terminu określonego w paragraf pięć ustawy dwa punktu, ustawy cztery punktu jeden lit. Albo paragraf punktu jeden rozporządzenia zmienianego w paragraf jeden i ten wniosek nie został rozpatrzony przed dniem wejścia w życie niniejszego rozporządzenia, uznaje się, że został on złożony w terminie. Punkt drugi. Jeżeli beneficjent mimo wezwania, o którym mowa paragraf dwadzieścia sześć ustawy dwa rozporządzenia zmienianego w paragraf, nie usunął braków w wyznaczonym terminie, Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, zwana dalej agencją, rozpatruje wniosek o płatność końcową, o którym mowa w ustawie, w zakresie, w jakim został wypełniony oraz na podstawie dołączonych i poprawnie sporządzonych dokumentów.
Punkt pierwszy. Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi kieruje działem administracji rządowej myślnik rozwoju wsi. Na podstawie paragraf jeden ustawy dwa punkt dwa rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi Dziennik Ustaw Pozycja. Punkt drugi. Zmiany wymienionego rozporządzenia zostały ogłoszone w Dzienniku Ustaw z dwa tysiące szesnastego roku. Pozycja z dwa tysiące siedemnastego roku. Pozycja z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pozycja z dwa tysiące dwudziestego roku. Pozycja z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pozycja z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt sześć oraz dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja punkt piąty Dziennik Ustaw myślnik dwa myślnik P O S. tysiąc trzysta siedemdziesiąt trzy punkt trzeci do rozpatrywania wniosku o płatność końcową, o którym mowa w ustawie, nie stosuje się przepisów paragraf, paragraf, paragraf dwadzieścia sześć ustawy trzy i cztery oraz paragraf dwadzieścia siedem ustawy dwa rozporządzenia zmienianego w paragraf punkt pierwszy paragraf punkt trzeci punkt pierwszy w przypadku, gdy przed dniem wejścia w życie niniejszego rozporządzenia agencja odmówiła beneficjentowi wymyślni płaty środków finansowych z tytułu pomocy finansowej na operacje typu rozwój przedsiębiorczości myślnik rozwój usług związanych z rolnictwem i leśnictwem w ramach poddziałania wsparcie inwestycji w tworzenie i rozwój działalności pozarolniczej objętego programem rozwoju obszarów wiejskich na lata myślnik z powodu niespełnienia w terminie określonym w paragraf piąty ustawy dwa punktu ustawy cztery punkt jeden lit. Albo paragraf punktu dwa rozporządzenia zmienianego w paragraf jeden warunków, o których mowa w paragraf dwadzieścia cztery ustawy jeden rozporządzenia zmienianego w paragraf, agencja wzywa tego beneficjenta w formie pisemnej do spełnienia tych warunków w terminie czternastu dni od dnia doręczenia wezwania, o ile umowa o przyznanie tej pomocy nie została rozwiązana. Punkt drugi. Jeżeli beneficjent spełnił warunki, o których mowa w paragraf dwadzieścia cztery ustawy jeden rozporządzenia zmienianego w paragraf w terminie czternastu dni od dnia doręczenia wezwania, o którym mowa w ustawie, albo przed dniem doręczenia wezwania, o którym mowa w ustawie, uznaje się, że te warunki zostały spełnione w terminie. Punkt trzeci. Agencja może wezwać beneficjenta w formie pisemnej do wyjaśnienia faktów istotnych dla rozstrzygnięcia sprawy lub do przedstawienia dowodów na potwierdzenie tych faktów w terminie czternastu dni od dnia doręczenia wezwania. Punkt czwarty. Jeżeli beneficjent mimo wezwania, o którym mowa w ustawie, nie złożył wyjaśnień lub nie przedstawił dowodów, o których mowa w ustawie, w terminie określonym w ustawie, agencja ustala spełnienie warunków, o których mowa w paragraf dwadzieścia cztery ustawy jeden rozporządzenia zmienianego w paragraf na podstawie poprawnie sporządzonych dokumentów dołączonych do wniosku o płatność końcową. Paragraf punkt czwarty. Rozporządzenie wchodzi w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia. Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi S. Krajewski.